I zobaczcie, co wy robicie. Jak niszczycie moje mienie. Jak wszystko robicie. I powiem,
Ja kupię kij bejsbolowy i będę czekał.
zobaczcie.
Ja tego skurwysyna nie przyjdzie, ja wytłumaczę mu, jak zapierdolę w łeb od razu.
I ten, co poda- e, dzwonił do mnie, to zapraszam jego do siebie.
Ja nie będę się pierdolił, kurwa.
Dzisiaj zapraszam, żeby przyszedł. Ja dzisiaj nie dośpię, a kurwa, łeb jemu odpierdolę. Łeb odpierdolę, jak nie wiem. Zajadę na komendę i kurwa powiem otwarcie. Wojtek, masz kiełbasy.
A to dobra, sobie weźmiesz, masz kiełbasę.
I...
O, ja schody umyłem i, i trochę samochód też umyłem. A samochód nie mój, moje, nie moje schody.
Ale po schodach i ja chodzę i ty chodzisz. I, i oj, Jacek powinien cię dołożyć jeszcze do mycenia. Dlatego, że Jacek chodzi po schodach. To schody wszystkich trzech powinno myć. My, pielęgnować schody. I zobacz, zobaczcie. Tu my siadamy. Co wam przeszkadzają te ławki? Że my sobie kulturalnie,
Tak, o, czy obiad, czy obiad zjeść, czy śniadanie, ja nagrywałem całe te, a to oni zazdroszczą.
kulturalnie Wojtek siądzie sobie, ja siądę, od, odpoczywamy sobie na ławeczkach i sobie ja siedzę, radio przyniosę, prze, przewód, e, kurwa, wiesz, i powiem tak, co wam kurwa to przeszkadza?
Nie, coś.
Ja jeszcze raz muszę baz kopać tu rów.
Ja cały o motoru, ja motoring cały zrobię, że tutaj nikt nie wejdzie. A ja tak jeszcze porozmawiam, że po prostu ktoś wejdzie na posesję, to kurwa alarm będzie, kurwa będzie wył, kurwa.
Nie, nie alarm będzie, nie alarm, tylko ja powiem tak, jedną rzecz zrobię, jedną rzecz zrobię, że jego popieści prąd.
Do ochrony.
I to prąd będzie podłączony pod normalny.
Ja nie będę się pierdolił tam
Przeciągnę drut, kupię drut, pojadę.
kurwami.
Pojadę pierwsze na diagnostykę samochód, pierwsze na myjka, później drut pojadę. E,